Jedna z najbogatszych osób współczesnych czasów i prawdopodobnie najlepszy inwestor w historii. Dzisiaj powiemy sobie o wyroczni z Omaha, czyli historii Warrena Buffetta. Zapraszam. Cześć wszystkim, z tej strony Mikołaj Osiak, witam Was serdecznie w kolejnym już 25. odcinku podcastu Biografia Sukcesu. Jak zwykle bardzo się cieszę, że mogę tutaj zasiąść, znowu do Was pogadać i mam nadzieję, że Wy też się cieszycie na ten piątek wieczór, kolejny odcinek jak zawsze. Dzisiaj, tak jak słyszeliście, powiemy sobie o człowieku biznesu, <laughs> o człowieku, który znany jest ze swoich niesamowicie dobrych i trafionych decyzji inwestycyjnych, czyli właśnie o Warrenie Buffetcie. Często tutaj nie pojawiają się te biznesowe postacie. Oczywiście co jakiś czas mówimy o przedsiębiorcach, o biznesmenach, którzy odegrali wielką rolę w historii czy we współczesnych czasach. No ale dzisiaj troszeczkę inaczej. Dzisiaj powiemy o człowieku, który stworzył właśnie inwestycyjne imperium i o tym, jakie kroki w jaki specyficzny, może dla niektórych sposób podejmował. No na pewno dużo ciekawych faktów o Warrenie Buffetcie dzisiaj poruszymy. Mam nadzieję, że czegoś naprawdę inspirującego się dowiecie. Zresztą bez zbędnego już przedłużania, weźcie sobie coś do picia, do jedzenia, siadajcie wygodnie, no i zaczynajmy ten odcinek. Miłego słuchania. Warren Buffett urodził się 30 sierpnia 1930 roku w Omaha w stanie Nebraska jako drugie z trojga dzieci i jedyny syn Leili i Howarda Buffetta, który był kongresmenem i biznesmenem. No właśnie i jako syn biznesmena Warren od najmłodszych lat interesował się przedsiębiorczością, firmami, biznesem, inwestowaniem, no wszystko, co z tym światem biznesu było związane. Można to bardzo łatwo zobaczyć chociażby po jego wpisie w roczniku po ukończeniu Woodrow Wilson High School w 1947 roku, gdzie pod jego zdjęciem widniał krótki zwięzły napis: Lubi matematykę, przyszły makler giełdowy. Zresztą już na tak szybkim, tak wczesnym etapie życia jak liceum, Warren był postrzegany jako bardzo inteligentny i przedsiębiorczy chłopak. No właśnie, po ukończeniu szkoły średniej i odniesieniu już kilku sukcesów w swoich przedsięwzięciach przedsiębiorczych i inwestycyjnych, Buffett chciał nawet pominąć studia, nie kontynuować nauki, żeby od razu zająć się prowadzeniem firmy, ale ten jego pomysł został bardzo szybko odrzucony przez jego ojca i za jego namową w 1947 roku rozpoczął dalszą edukację na University of Pennsylvania. Chciał wtedy skupić się, tak jak mówiłem, na swoich pobocznych zadaniach, pobocznych przedsięwzięciach, Ale z powodu nacisku ojca, tak jak wspomniałem, zapisał się na studia. Natomiast po 2 latach przeniósł się na University of Nebraska, gdzie w wieku 19 lat uzyskał tytuł licencjata w zakresie administracji biznesowej i aplikował później na Harvard Business School, ale niestety został odrzucony. Po czym zapisał się do Columbia Business School na Uniwersytecie Columbia, gdzie po czym jak dowiedział się, że wykłada tam Benjamin Graham, jego autorytet i jego guru, można by było powiedzieć, osoba, na której na pewno bardzo zależało Buffettowi, jeżeli chodzi o jego ścieżkę kariery, jego ścieżkę edukacji. Uzyskał właśnie na University of Columbia tytuł magistra ekonomii w 1951 roku. No ale jak w ogóle Warren Buffett zainteresował się biznesem, inwestowaniem? Jak to u niego wyglądało? Wykazywał on już swoje zainteresowanie tym tematem naprawdę w młodym wieku. Zainspirowała go podobno książka, którą wypożyczył z biblioteki publicznej w Omaha w wieku 7 lat. Książka nazywała się 1000 Ways to Make $1,000, czyli 1000 sposobów, jak zarobić 1000 dolarów. W jednym ze swoich pierwszych przedsięwzięć biznesowych Buffett sprzedawał gumy do żucia, Coca-Colę i gazety, tygodniki, chodząc po prostu od drzwi do drzwi jako kilkuletni jeszcze chłopak i w taki sposób zarabiając swoje pierwsze pieniądze. Pracował też w sklepie spożywczym swojego dziadka, jeszcze w szkole średniej zarabiał m.in. na dostarczaniu właśnie gazet, sprzedaży piłek golfowych, znaczków na listy, czy nawet na oklejaniu samochodów. W 1945 roku, w wieku 15 lat, będąc jeszcze uczniem drugiego roku szkoły średniej, Buffett i jego przyjaciel kupili za $25 automat do gry w pinball. Te kuleczki, które latają, można je tak odbijać. Myślę, że to gra bardziej z mojego dzieciństwa i dzieciństwa moich rodziców niż obecnie dzieci, no ale większość słuchaczy pewnie wie, o co chodzi. No i właśnie ten automat umieścili w lokalnym salonie fryzjerskim, a w ciągu kilku miesięcy stali się właścicielami jeszcze kilku dodatkowych maszyn w 3 różnych zakładach fryzjerskich w Omaha i tak naprawdę w taki sposób rozpoczęli swoją jedną z pierwszych firm, jedną z pierwszych swoich spółek z przyjacielem i sprzedali oni później firmę pewnemu weteranowi wojennemu za $1200. Oczywiście na tamte czasy $1200, przeliczając na dzisiaj, to są znacznie, znacznie większe pieniądze, więc tu w dziesiątkach dolarów, w dziesiątkach tysięcy dolarów możemy liczyć, więc Świetne przedsięwzięcie jak na kilkunastolatków. Zainteresowanie Buffetta giełdą i inwestowaniem również sięga czasów szkolnych, w zasadzie jeszcze właśnie w szkole podstawowej. Spędzał bardzo dużo czasu w poczekalni dla klientów regionalnego biura maklerskiego w pobliżu biura swojego ojca. Jego ojciec interesował się w zasadzie pielęgnowaniem i edukowaniem młodego Warrena w zakresie właśnie biznesu, inwestowania i zabrał go nawet kiedyś na New York Stock Exchange, gdy miał 10 lat i w wieku 11 lat, już 11 lat, Warren kupił swoje pierwsze akcje w życiu i były to akcje Cities Services Preferred dla siebie i 3 akcje dla swojej siostry Doris. W wieku 15 lat Warren zarabiał ponad $175 miesięcznie, dostarczając gazety dla Washington Post. I właśnie nazbierał on tyle oszczędności, że w szkole średniej zainwestował i kupił 40-akrową działkę, na którą wynajął dzierżawcy. Tą ziemię kupił, gdy miał 14 lat za $1200 ze swoich oszczędności. Kiedy natomiast Buffett ukończył studia, zgromadził już oszczędności w wysokości 10 tysięcy dolarów, no prawie 10 tysięcy dolarów, czyli około 125 tysięcy dolarów w dzisiejszej walucie. Jak na studenta, no kogoś, kto kończy studia, ogromne pieniądze. Zaczynając od właśnie akcji w wieku 11 lat, działki w wieku 14 lat. No, było już od samego początku czuć, że Warren Buffett ma niesamowitą smykałkę, w zasadzie zamiłowanie do inwestowania i do biznesu. No właśnie. W 1951 roku po uzyskaniu tytułu magistra Warren Buffett odkrył, że jego autorytet i wykładowca, wspomniany już Benjamin Graham, zasiada w zarządzie firmy ubezpieczeniowej Geico. Jadąc pociągiem do Waszyngtonu w sobotę, zapukał do drzwi siedziby Geico i pukał tak długo, dopóki nie wpuścił go ochroniarz. Tam spotkał wtedy Lorimera Davidsona, czyli wiceprezesa Geico. I obaj panowie rozmawiali o biznesie ubezpieczeniowym przez wiele godzin, a Buffett dokonał pierwszego zakupu akcji, no właśnie firmy Geico. Davidson, czyli wiceprezes firmy, ostatecznie został przyjacielem Buffetta na całe życie i miał na niego naprawdę duży wpływ, ale później wspominał, że już po 15 minutach rozmowy z młodym wtedy 21-letnim Buffettem uznał go za nadzwyczajnego człowieka. Bardzo szybko zorientował się, że Buffett jest kimś wyjątkowym.
Chciał on wtedy pracować na Wall Street, ale zarówno ojciec, jak i Benjamin Graham, który był już jego, powiedzmy, mentorem, nalegali, aby tego nie robił. Wtedy zaoferował Warren, że będzie dla Grahama pracował za darmo, ale Benjamin odrzucił jego ofertę, odmówił Warrenowi Buffettowi, bo uznał, że przyuczanie, nauczanie wszystkich tajników inwestowania i biznesu Warrena od zera niemalże, oprócz wiedzy teoretycznej i jego amatorskich, można powiedzieć, jeszcze doświadczeń, jest zbyt kosztowne, nawet gdyby miał pracować za darmo. Na szczęście Warren się nie poddał, ale wrócił wtedy do Omaha i pracował jako makler giełdowy, jednocześnie uczęszczając na kurs publicznego przemawiania legendarnego już Dale'a Carnegie'ego. Wykorzystując zdobytą wiedzę, poczuł się na tyle pewnie, że mógł prowadzić wieczorowe zajęcia z kursu zasad inwestowania na Uniwersytecie Nebraski w Omaha. I najśmieszniejsze dla Warrena było wtedy to, że średni wiek jego studentów był ponad dwukrotnie wyższy niż jego wiek, no bo Warren miał wtedy zaledwie 20 kilka lat. W tym czasie kupił również stację benzynową Sinclair jako inwestycję dodatkową, ale była to jedna z tych inwestycji, która nie przyniosła sukcesu Buffettowi. Natomiast w 1954 roku Warren przyjął pracę w końcu w spółce Benjamina Grahama. W końcu po 3 latach od pierwszej próby Warren nie poddawał się, naciskał wręcz na Grahama, żeby mógł z nim współpracować i udało się. Jego początkowa pensja wynosiła wtedy 12 tysięcy dolarów rocznie, co przelicza się na mniej więcej 136 tysięcy dolarów dzisiaj, więc nadal byłaby to naprawdę przyzwoita pensja, szczególnie jak na tak młodego człowieka. W 1956 roku, gdy Warren Buffett miał 26 lat, jego mentor Benjamin Graham przeszedł na emeryturę i swoją spółkę, w której Buffett pracował, zamknął. W tym czasie Buffett zgromadził już pokaźne osobiste oszczędności, bo miał on w swojej kieszeni, w swoim portfelu 174 tysiące dolarów, czyli niecały milion dolarów w dzisiejszej walucie. W 1957 roku Buffett prowadził 3 partnerstwa inwestycyjne, a do 59 roku, czyli już 2 lata później, ich liczba wzrosła do 6. I tak Buffett zaczął budować swoje inwestycyjne imperium, inwestując wedle zasad, wedle strategii Benjamina Grahama, którą uwielbiał i którą przesiąkł już przez te wszystkie lata, czyli żeby inwestować w biznesy, w ich wartość, faktycznie w firmy, a nie po prostu w akcje jako papierki wartościowe, na których można zyskać. Nie. Buffett do dzisiaj realizuje swoją strategię, żeby inwestować w firmy, które rozumie, w biznesy, które rozumie, No i właśnie na tej podstawie w ich wartość inwestować i przy okazji oczywiście zyskiwać. W tamtym okresie poznał również swojego przyszłego partnera Charlie'ego Mungera. Dzięki swoim rozrastającym się partnerstwom w 1962 roku w wieku 32 lat zaledwie Warren Buffett został milionerem dzięki właśnie sukcesowi swoich wszystkich partnerstw, które do tego czasu rozrosły się do 11 podmiotów i posiadały ponad 7 milionów dolarów zainwestowanego kapitału, z czego ponad 1 025 000 dolarów dokładnie należało do Warrena Buffetta osobiście. Na początku roku Buffett połączył różne partnerstwa w jeden podmiot, Buffett Partnership Limited, który miał być jego głównym narzędziem inwestycyjnym przez resztę dekady. To właśnie dzięki tej spółce Warren miał operować swoim rosnącym ciągle imperium inwestycyjnym. Zainwestował i ostatecznie przejął kontrolę wtedy też nad firmą produkującą tekstylia, Berkshire Hathaway. Później twierdził, że biznes tekstylny był jego najgorszym interesem, jego najgorszym pomysłem w karierze. No i całą branżę firmy zmienił z biznesu produkującego tkaniny na sektor ubezpieczeniowy i inwestycyjny, ale dopiero w 1985 roku, czyli ponad 20 lat po przejęciu Berkshire Hathaway, sprzedał on ostatnią z fabryk, które były podstawową działalnością produkującą tekstylia jeszcze przed wykupem przez Warrena Buffetta właśnie. Ale wracając, w 1967 roku Berkshire Hathaway wypłaciło swoją pierwszą i jedyną dywidendę w wysokości 10 centów. To tak w ramach ciekawostki. Natomiast w 1973 roku Berkshire zaczęło nabywać udziały w Washington Post Company, a Buffett zaprzyjaźnił się z Katharine Graham, która kontrolowała firmę i jej flagową gazetę, i w taki sposób Warren Buffett dołączył do zarządu Washington Post. W 1977 roku natomiast Berkshire Hathaway, czyli wspomniana już kilkukrotnie firma Warrena Buffetta, pośrednio kupiła Buffalo Evening News za 32,5 miliona dolarów. Wtedy rozpoczęły się zarzuty antymonopolowe zainicjowane przez rywala Buffalo Evening News, czyli Buffalo Courier Express. Ale jednak zarzuty zostały porzucone po tym, jak Buffalo Courier Express kilka lat później bankrutowało. Przez następne dekady Buffett i Charlie Munger, kierując Berkshire Hathaway, wykupowali ogromne pakiety akcji w spółkach z różnych branż, obejmując stanowiska dyrektorów generalnych i zasiadając w zarządach przedsiębiorstw. Nie będę Wam tutaj wymieniał każdej inwestycji, bo myślę, że byłoby tego tak długo, żebyśmy nie skończyli tego odcinka do dzisiaj, No właśnie, do dzisiaj dla Was, jak to oglądacie, ja bym cały czas musiał <laughs> gadać, ale to też nie o to chodzi, żeby wymieniać wszystkie pojedyncze inwestycje. Chcę, żebyście mieli taki obraz tego, że naprawdę przez dekady Charlie Munger i oczywiście Warren Buffett działali prężnie i inwestowali właśnie w ogromne, ogromne spółki. Za swoje trafione decyzje inwestycyjne i za swoją strategię inwestowania Warren Buffett został nawet nazwany wyrocznią z Omaha i ten przydomek już od kilkudziesięciu lat przy nim jest i sprawdza się świetnie, patrząc na jego naprawdę sporą liczbę trafionych decyzji inwestycyjnych. W 2002 roku Buffett zawarł kontrakty terminowe o wartości 11 miliardów dolarów na dostawę dolarów amerykańskich w zamian za inne waluty. Do kwietnia 2006 roku, czyli około 4 lata później, jego całkowity zysk z tych kontraktów wyniósł ponad 2 miliardy dolarów. W czerwcu 2006 jednak Buffett ogłosił, że będzie stopniowo przekazywał 85% swoich udziałów w Berkshire Hathaway pięciu fundacjom w formie corocznych darowizn w postaci akcji, począwszy od lipca, czyli kolejnego miesiąca 2006 roku. Największy wkład trafił do fundacji Billa i Melindy Gatesów. No i tak naprawdę od dekad już Warren Buffett nastawiony jest na przekazywanie, rozdawanie w zasadzie swojego majątku na cele charytatywne, do fundacji, do ludzi potrzebujących, żeby trafiały one w dobre cele, bo Warren Buffett oprócz swoich świetnych strategii inwestycyjnych ma też strategię, na co powinien te wszystkie środki przekazać. No i według niego właśnie na dobre, szczytne cele. Zresztą jeszcze do tego wrócimy, ale naprawdę też ta lista pomocy, jeżeli chodzi o pomoc finansową dla różnych fundacji Warrena Buffetta, jest naprawdę, naprawdę długa. Ale wróćmy do tych jeszcze inwestycyjnych historii. W 2007 roku w liście do akcjonariuszy Buffett ogłosił, że poszukuje następcę, młodszego następcy albo nawet następców do prowadzenia jego działalności inwestycyjnej, ale tutaj troszeczkę Wam uszczknę już informacji z teraz. Oczywiście do teraz Warren Buffett swoje interesy inwestycyjne prowadzi, także pomimo tego zawiadomienia sprzed 17 już lat dalej Warren Buffett aktywnie działa. Ale nie wszystkie decyzje inwestycyjne Warrena Buffetta zawsze były trafione. Spotkał się on z dość sporą krytyką podczas kryzysu finansowego, podczas kryzysu kredytów hipotecznych w 2007 i 2008 roku, który był częścią wielkiej recesji, która dotknęła i Stany Zjednoczone, no i resztę świata w dużym stopniu. Warren Buffett był wtedy krytykowany za zbyt wczesną alokację kapitału, co skutkowało, no lekko mówiąc, nieoptymalnymi transakcjami. Berkshire Hathaway Warrena Buffetta odnotowało wtedy 77% spadek zysków w trzecim kwartale 2008 roku, a kilka jego późniejszych transakcji przyniosło duże straty.
23 września 2008 roku Berkshire Hathaway nabyło 10% akcji uprzywilejowanych Goldman Sachs i niektóre z opcji sprzedaży Buffetta przyniosły straty rynkowe w wysokości prawie 7 miliardów dolarów już pod koniec tego samego roku, czyli w zaledwie 3 miesiące. No i wygenerowało to wielkie straty dla niego i udziałowców w jego firmie Berkshire Hathaway i innych jego firmach, którymi kierował. Ale pomimo kryzysu w 2008 roku Buffett został najbogatszym człowiekiem na świecie, gromadząc majątek o całkowitej wartości netto, którą szacowało się wtedy na około 62 miliardy dolarów przez Forbesa i na 68 miliardów dolarów przez Yahoo. Tym samym Warren Buffett wyprzedził Billa Gatesa, który był numerem 1 na liście Forbesa przez 13 poprzednich lat z rzędu. W 2009 roku jednak Gates odzyskał najwyższą pozycję na liście Forbesa, a Buffett przesunął się na drugie miejsce. Wartość obu mężczyzn jednak z roku na rok spadła właśnie przez wspomniany wcześniej kryzys na rynku finansowym. Odpowiednio Gates miał majątek w wysokości około 40 milionów dolarów, miliardów dolarów, przepraszam, a Warren Buffett 37 miliardów dolarów, czyli tak jak słyszycie tutaj spadek był o prawie 25 miliardów dolarów. Według oczywiście Forbesa tyle właśnie stracił Buffett w okresie 12 miesięcy między rokiem 2008 a 2009. W czerwcu 2009 roku natomiast Berkshire Hathaway była 18 co do wielkości korporacją na świecie, także Warren Buffett razem ze swoimi wspólnikami zaczęli już odbijać się z tego kryzysu na rynkach finansowych z lat poprzednich. No właśnie, ale w listopadzie 2011 roku ogłoszono dość zaskakującą decyzję, bo w ciągu poprzednich 8 miesięcy Buffett kupił akcje firmy IBM o wartości około 11 miliardów dolarów. I czemu ta decyzja była dość zaskakująca i nieoczekiwana? No bo tak jak Wam wspomniałem, Warren Buffett był wyznawcą ideologii, żeby inwestować w firmy, które się zna, w branżę, które się rozumie doskonale. I wcześniej wspominał, że nie będzie on inwestował w branżę z sektora technologicznego, bo po prostu tego nie rozumie. Nie rozumie ich w pełni, więc no, ruch ten, żeby zakupić akcje o tak dużej wartości, był zaskoczeniem dla wielu inwestorów. Podczas wywiadu, w którym ujawnił inwestycje opinii publicznej, Buffett stwierdził, że był pod wrażeniem zdolności firmy IBM do utrzymywania klientów korporacyjnych i to skłoniło go przede wszystkim do zakupu akcji. Dopiero w drugim kwartale 2014 roku Berkshire Hathaway z Warrenem Buffettem na czele udało się Wrócić do standardów sprzed recesji, sprzed kryzysu, który miał miejsce 7 lat wcześniej. Berkshire Hathaway osiągnęło wtedy 6,4 miliarda dolarów zysku netto, a 14 sierpnia 2014 roku również cena akcji firmy po raz pierwszy w historii osiągnęła 200 tysięcy dolarów za akcję i tym samym kapitalizacja Berkshire Hathaway wyniosła wtedy 328 miliardów dolarów. Chociaż Warren Buffett do tego czasu rozdał już większość swoich akcji na cele charytatywne, nadal posiadał 321 tysięcy akcji o wartości ponad 64 miliardów dolarów. No ale jak wyglądało życie Warrena Buffetta prywatnie? Jaki był Warren Buffett? No bo tutaj słyszymy o tych inwestycjach, o tych niesamowitych przedsięwzięciach. Ale jakim był człowiekiem? W 1949 roku Buffett zakochał się w młodej kobiecie, której wtedy ówczesny chłopak miał ukulele. No i żeby zaimponować swojej wybrance, Buffett, żeby zakonkurować z tym ówczesnym chłopakiem, kupił właśnie swoje ukulele i grał na nim tak długo, że aż gra na nim do dziś. Może nie na tym konkretnym, ale ogólnie na ukulele. <laughs> Chociaż próba zwrócenia uwagi tej kobiety się nie powiodła, no to jego zainteresowanie muzyką i instrumentem stało się kluczową częścią poznania Susan Thompson i doprowadziło w zasadzie do ich małżeństwa. W 1952 roku Buffett właśnie poślubił wspomnianą przed sekundą Susan. W następnym roku urodziło im się pierwsze dziecko, Susan Alice, a po niej przyszli na świat Howard w 1954 roku i drugi ich syn Peter w 1958. Para zaczęła jednak żyć osobno w 1977 roku po 25 latach swojego małżeństwa, chociaż nadal właśnie pozostawali w związku małżeńskim aż do śmierci Susan w lipcu 2004 roku. I w 2006 roku, w dniu swoich 76. urodzin, Warren Buffett poślubił swoją wieloletnią towarzyszkę Astrid Manx, która miała wtedy 60 lat i mieszkała z nim od wyjazdu żony Warrena do San Francisco w 1977 roku. W zasadzie to jego zmarła żona zaaranżowała spotkanie Astrid i Warrena jeszcze przed wyjazdem do San Francisco, aby kontynuować swoją karierę piosenkarki. Ale wszyscy we troje mieli bardzo dobre kontakty i byli sobie bliscy. Nawet kartki świąteczne wysyłane do swoich przyjaciół i bliskich podpisywali Warren, Suzy i Astrid, czyli naprawdę w dobrych relacjach funkcjonowali przez wiele, wiele lat.
W 1958 roku Buffett kupił pięciopokojowy dom w Omaha, gdzie mieszka do dziś. Dom ten kupił prawie 70 lat temu za 31,5 tysiąca dolarów, czyli równowartość ponad 340 tysięcy dolarów na rok 2023. Posiadał również dom wakacyjny w Laguna Beach w Kalifornii, który kupił za 150 tysięcy dolarów w 1978 roku, a sprzedał go za 7,5 miliona dolarów w 2018. W 1989 roku jednak Warren Buffett dokonał takiego niestandardowego dla siebie zakupu, bo wydał prawie 6,7 miliona dolarów z funduszy Berkshire Hathaway na prywatny odrzutowiec. No i był to taki niespodziewany ruch, w zasadzie sprzeczny z jego wcześniejszym potępieniem takich ekstrawaganckich, można powiedzieć, wydatków innych dyrektorów generalnych, ale Buffett odrzutowiec sprzedał przed połową 1999 roku i od tamtej pory zwykle latał z firmami, które świadczyły usługi lotnicze w Berkshire Hathaway. Tak jak Wam wspomniałem, Warren Buffett przez wiele lat, wiele dekad w zasadzie już przekazywał naprawdę duże sumy na cele charytatywne i myślę, że takim najsłynniejszym jego przekazaniem ma być w zasadzie dopiero przekazanie jego majątku po śmierci na cele charytatywne, bo ogłosił, że 99% właśnie jego majątku trafi na cele charytatywne, głównie do fundacji Billa i Melindy Gatesów, a ten 1% zostanie rozdzielony na jego dzieci. Warren uważał i nadal uważa, jest wyznawcą takiej filozofii, że dzieci powinny otrzymać na tyle dużo, żeby nie czuły się ograniczone, ale też na tyle mało, żeby nie ograniczały samych siebie, żeby się nie rozleniwiły. W listopadzie 22 roku Buffett przekazał darowiznę w wysokości 750 milionów dolarów w akcjach Berkshire Hathaway na rzecz czterech różnych fundacji charytatywnych, właśnie prowadzonych przez jego dzieci, bo bardzo mocno filantropią zajmują się właśnie dzieci Buffetta. Nie chcę tutaj też Wam wymieniać całej listy tych dotacji, tych przekazań środków na akcje charytatywne Buffetta, bo jest ona naprawdę duża, ale tak jak słyszycie, te kwoty też są ogromne, także działa on zgodnie ze swoją ideologią, żeby faktycznie te środki na dobre cele przekazywać. Ja już kończę tutaj tą karierę Buffetta, tą historię Warrena i tak jak słyszycie pewnie można jak zawsze nauczyć się od niego takiej konsekwencji w działaniu, nie poddawania się i determinacji, szczególnie Jak chciał współpracować z Benjaminem Grahamem. Nie powstrzymywał się, nie poddawał się przede wszystkim i dążył do tego, żeby Graham był jego mentorem i udało mu się. Udało mu się, bo był do tego zdeterminowany, no i był zresztą bardzo inteligentnym, błyskotliwym, młodym facetem. Do tego Warren Buffett, myślę, że tutaj jego najważniejszą cechą, o której zawsze mówimy w inwestowaniu, ale też patrząc na całe jego życie, jest cierpliwość. Więc możemy się od Warrena nauczyć cierpliwości, bo nawet, zobaczcie, dopiero w wieku 78 lat, pomimo tego, że ogromnymi liczbami Warren operował od dekad, to dopiero w wieku 78 lat został najbogatszym człowiekiem na świecie. Oczywiście jest to ogromne, ogromne osiągnięcie, ale nawet na to musiał na <laughs> spory kawałek czasu poczekać. Także Warren nie poddawał się, był bardzo cierpliwy. Myślę, że w jego branży to jest nieuniknione, że trzeba być cierpliwym, żeby jak najlepsze efekty osiągać. Także nauczmy się od Warrena cierpliwości, konsekwencji w działaniu i nie poddawania się, tak jak zawsze. Ja już nie przedłużam, ja już kończę. Dziękuję Wam ślicznie za ten kolejny odcinek, który mogliśmy spędzić razem. Zapraszam Was oczywiście na poprzednie odcinki i na następne, jak zawsze w piątki o godzinie 19. Zapraszam Was również na inne platformy, na Spotify, na inne media społecznościowe, tam również mnie znajdziecie. No i cóż, życzę Wam miłego dnia, tygodnia, wieczora, popołudnia, nocy, poranka, nieważne kiedy to oglądacie. Wszystkiego dobrego. Cześć!